Roleta zewnętrzna marki Karnix. Rolety zewnętrzne marki Karnix spełniają funkcje zarówno ochronne, jak i estetyczne w postaci regulacji jasności światła oraz izolacji dźwiękowej. Dodatkowo rolety zewnętrzne poprawiają bilans energetyczny budynku w zimie poprzez izolację cieplną, latem jako ochrona przed nadmiernym nagrzaniem pomieszczeń. Sterowanie może odbywać się ręcznie lub zdalnie za pomocą pilota. Rolety zewnętrzne marki Karnix mają podwyższoną odporność na ścieranie oraz działanie czynników atmosferycznych, co sprawia, że produkt w swojej klasie nie ma konkurencji. Występują w szerokiej gamie kolorystycznej. W zależności od rodzaju ściany należy dobrać odpowiedni system montażu. Przed przystąpieniem do montażu należy rozpakować towar i sprawdzić, czy zgadza się on pod względem ilościowym oraz jakościowym. W skład zestawu wchodzi skrzynka roletowa, prowadnice oraz zatyczki do maskowania wkrętów w prowadnicach, zwijacz na taśmę, prowadnica taśmy wraz z uchwytem taśmy.